Sesję stwierdzam, że na sesji, którym może obradować, podejmować uchwały Rada Miejska w Prusicach. Serdecznie witam przybyłych na dzisiejszą sesję radnych, pana burmistrza oraz oglądających nas mieszkańców gminy Prusice. Witam oczywiście osoby, które uczestniczą bezpośrednio tutaj jako goście na sesji. Szanowni Państwo, uprzejmie informuję, że zgodnie z artykułem 20 ust. 1b obrady Rady są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania obrad są udostępnione w Biuletynie Informacji Publicznej i na stronie internetowej gminy oraz w inny sposób zwyczajowo przyjęty. Przebieg sesji realizowany jest za pomocą platformy e-sesja. Szanowna Rado, dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek burmistrza gminy Prusice. Burmistrz gminy Prusice, działając w trybie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw z 2023, pozycja 40, złożył wniosek o zwołanie 79. sesji Rady Miejskiej w Prusicach w celu realizacji następującego porządku obrad. I punkt pierwszy, otwarcie sesji. Punkt drugi, podjęcie uchwał. Pierwsza uchwała dotyczy przyjęcia uchwały Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie zmiany uchwały nr 73 przez 384 przez 22 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 22 grudnia 2022 roku w sprawie budżetu gminy Prusice na rok 2023. Druga uchwała dotyczy podjęcia uchwały Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie zmiany uchwały nr 73 przez 385 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 22 grudnia 2022 roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2023-2044. Trzecia uchwała dotyczy podjęcia uchwały Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie przyjęcia programu planu wdrażania Centrum Usług Społecznych w gminie Prusice. I czwarta uchwała dotyczy podjęcia uchwały nr Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie uchwały nr 354 przez 22 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 12 października 2022 roku w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej dla powiatu trzebnickiego. W punkcie trzecim interpelacje i zapytania radnych, w punkcie czwartym wolne wnioski i informacje, w punkcie piątym zamknięcie obrad. Wysoka Rado, Przystępujemy do realizacji przedstawionego porządku obrad. I punkt drugi, podjęcie uchwał. Pierwsza uchwała, podjęcie uchwały Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie zmiany uchwały nr 73 przez 384 przez 22 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 22 grudnia 2022 roku w sprawie budżetu gminy Prusice na rok 2023. Proszę o przedstawienie projektu uchwały wraz z autopoprawką. Pani Basia, bardzo proszę, oddaję głos.
W paragrafie pierwszym zwiększa się plan dochodów budżetowych o kwotę 209 814 zł 64 grosze do kwoty 89 303 347 zł 89 groszy zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. W paragrafie drugim zwiększa się plan wydatków budżetowych o kwotę 209 814 zł 64 grosze do kwoty 102 701 672 zł 44 grosze zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Wykaz zadań inwestycyjnych otrzymuje brzmienie nadane załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Plan wydatków na przedsięwzięcia realizowane w ramach Funduszu Sołeckiego otrzymuje brzmienie nadane załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały. I budżet gminy Prusice na 2023 rok po zmianach dokonanych niniejszą uchwałą wynosi plan dochodów 89 303 347 zł i 89 groszy, w tym dochody bieżące 50 213 708 zł i 53 grosze, dochody majątkowe 339 089 639 zł i 36 groszy. Plan wydatków wynosi 102 701 672 zł i 44 grosze. Wydatki bieżące wynoszą 53 533 292 zł 85 groszy i wydatki majątkowe 49 168 379 zł 59 groszy. Przychody budżetu wynoszą 13 398 324 zł 55 groszy, w tym wolne środki, o których mowa w artykule 217 ust. 2 punkt 6 ustawy o finansach publicznych wynosi 1 000 000 złotych i deficyt budżetu wynosi 13 398 324 zł 55 groszy. Pozwolę sobie nie odczytywać uzasadnienia do uchwały, ponieważ była omawiana na komisjach i ewentualnie, jeżeli macie Państwo pytania, to bardzo proszę.
Czy jakieś pytania do pani Basi w sprawie tej uchwały? Bardzo proszę.
Tak, najpierw, panie przewodniczący, taka uwaga techniczna. 10 radnych jest obecnych, nie 9, tak jak pan powiedział.
No,
Pomylił się pan o jedną osobę.
ale ważne, że kworum, jest, panie Robercie.
Kworum jest.
Proszę bardzo, pytanie też.
Aha.
Tak, ja teraz do uchwały.
To
Pani Barbaro, Panie Burmistrzu, ta inwestycja pod nazwą budowa sieci światłowodowej dla jednostek organizacyjnych gminy Prusice, tam była przeznaczona kwota 160 tysięcy. Ściągamy tą kwotę, rezygnujemy z tej inwestycji. Mam pytanie, gdybyśmy nie ściągali, to ta sieć światłowodowa by powstała w tym roku jeszcze? I powstałaby w tym roku, tak? Gdybyśmy nie ściągali tych środków. A czy jest taka szansa, że pomimo tego, że ściągniemy te...
może pan burmistrz odpowie, ale to może na jedno i za chwilę na drugie, dobrze?
Ale jeszcze kolejne pytanie. Czy jest szansa...
To znaczy sieć światłowodowa, która połączy nasze jednostki, nie jest naszą inwestycją tak zwaną priorytetową. My na dzień dzisiejszy musimy realizować te inwestycje, które są dla nas inwestycjami priorytetowymi. Mamy tutaj do dokończenia budowę dwóch świetlic w miejscowości Krościna Mała i w miejscowości Borów. Przypomnę tylko, że jesteśmy dziś na etapie realizacji 6 takich inwestycji na terenie całej gminy. To jest rzeczywiście rekordowa ilość, jeśli chodzi o rok 2023. My jesteśmy zobligowani też terminami wynikającymi z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich i musimy z pewnych inwestycji zrezygnować. Sieć światłowodowa miała na celu połączyć wszystkie jednostki naszej gminy, natomiast to nie jest coś, bez czego nie możemy dalej funkcjonować, ponieważ my dzisiaj jesteśmy spięci siecią radiową, mamy doskonale funkcjonujący internet we wszystkich jednostkach, także tutaj nie ma jakiegoś takiego zagrożenia, że coś może się wydarzyć. Chcieliśmy, żeby to rzeczywiście działało dużo sprawniej i dużo szybciej, natomiast na dzień dzisiejszy z tej inwestycji możemy zrezygnować. Dziękuję bardzo.
To kolejne pytanie, bardzo proszę.
No, kolejne pytanie się nasuwa samo. Czy istnieje jeszcze szansa, że w tym roku jak gdyby powrócimy do tej... Czy to już definitywnie rezygnujemy i dajemy sobie spokój z tą inwestycją?
Nie, no chyba wyraziłem się jasno, no nie jest to na dzień dzisiejszy priorytet. Dzisiaj mamy dużo, dużo, dużo wiele innych priorytetów. Jesteśmy, moi drodzy, przed rozstrzygnięciem przetargu na realizację ponad 9 km budowy dróg na terenie miasta i gminy Prusice. Jesteśmy przed rozstrzygnięciem projektu Kolorowe Kamienice, gdzie zamierzamy realizować remont 33 kamienic. Wszystko będziemy wiedzieć po otwarciu ofert i zobaczymy, jakie będą odpowiedzi z rynku, bo nie ukrywam, że może być taka sytuacja, że będziemy potrzebowali w związku z tym, że budżety też mamy okrojone i kosztorysy były dostosowane, ale może być odpowiedź z rynku dużo większa, a chcielibyśmy te inwestycje zrezygnować i być może z części inwestycji mniej priorytetowych będziemy rezygnować po to, żeby realizować nasze inwestycje kluczowe w postaci budowy dróg, budowy świetlic, rewitalizacji kamienic na terenie miasta Prusice. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, a zatem przechodzimy do głosowania. Głosujemy poprzez podniesienie ręki i równoczesne naciśnięcie przycisku na terminalu do głosowania w elektronicznym systemie głosowania. Kto jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały wraz z autopoprawką?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? I wynik głosowania. Pan Stanisław Leśniak jeszcze. Jest. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, głosowało 10 i 10 za podjęciem uchwały. Proszę Państwa, przechodzimy zatem do kolejnej uchwały dotyczącej uchwały Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie zmiany uchwały nr 73 przez 385 przez 22 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 22 grudnia 2022 roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2023-2044. Proszę o przedstawienie projektu uchwały przez panią Basię. Bardzo proszę.
Załącznik numer 1 do uchwały z 22 grudnia w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2000.
Ona jest wraz z autopoprawką, tak?
Tak. Uchwała wraz z autopoprawką jakby załącznik numer 1 otrzymuje brzmienie nadane załącznikiem do numer 1 do niniejszej uchwały. Załącznik numer 2 przedsięwzięcia ujęte w wieloletniej prognozie finansowej otrzymują brzmienie nadane załącznikiem numer 2 do niniejszej uchwały i załącznik numer 3 objaśnienia otrzymują brzmienie nadane załącznikiem numer 3 do niniejszej uchwały. W zakresie wieloletniej prognozy finansowej w załączniku numer 1 dostosowane zostały wartości dla roku 2023 do zmian wynikających z uchwały budżetowej i w przedsięwzięciach zmieniają się limity dla budowy lokalnego Centrum Kultury w Krościnie Małej i w Borowie do zmian, analogicznie do zmian z uchwały budżetowej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pytania? Pragnę dodać tylko, że na komisjach omawialiśmy wszystkie uchwały, które mamy tutaj do głosowania. Więc zatem przechodzimy do głosowania. Głosujemy poprzez przyciśnięcie przycisku na systemie elektronicznym i podniesienie ręki. Dziękuję bardzo za głosowanie. Jednogłośnie 10 za podjęciem tej uchwały. Dziękuję. Uchwała została podjęta. Szanowni Państwo, przechodzimy zatem do kolejnej uchwały dotyczącej uchwały Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie przyjęcia programu Plan wdrażania Centrum Usług Społecznych w gminie Prusice. Bardzo proszę o zreferowanie panią dyrektor Joannę Wiraszkę.
Programu Plan wdrażania Centrum Usług Społecznych w gminie Prusice. Przyjmuje się program Plan wdrażania Centrum Usług Społecznych w gminie Prusice, stanowiący załącznik do uchwały. Dokument Plan wdrażania CUS Prusice jest dokumentem niezbędnym do realizacji projektu pod nazwą Utworzenie Centrum Usług Społecznych w Prusicach. Zgodnie z wytycznymi projektowymi musi zawierać następujące elementy: przeprowadzenie diagnozy obecnego stanu, która została wykonana przez firmę zewnętrzną, planowany katalog usług, cele, jakie będą osiągnięte, plan podnoszenia kwalifikacji przez pracowników CUS, sposób zarządzania CUS, sposób pozyskiwania i zarządzania informacjami, założenia do programu usług społecznych, propozycję strukturyzacji indywidualnych planów usług społecznych, sposoby testowania, plan i sposób monitorowania usług świadczonych przez CUS, określenie pakietu dokumentów, który powstanie w wyniku założonego w projekcie modelu CUS oraz zasady współpracy między jednostkami zajmującymi się świadczeniami. Wobec powyższego proszę o przyjęcie tej uchwały, która jest konieczna i zasadna. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy pytanie może do pani dyrektor? Jeśli nie ma, przechodzimy do głosowania. Informuję, że przycisk elektronicznie jedną ręką, głosujemy drugą w górę podnosząc. Dziękuję za głosowanie. Jednomyślnie 10 obecnych za. Dziękuję bardzo. Dziękujemy pani dyrektor. Wysoka Rado, przechodzimy do kolejnej uchwały, którą mamy w porządku. Uchwała Rady Miejskiej w Prusicach w sprawie zmiany uchwały nr 354/22 Rady Miejskiej w Prusicach z dnia 12 października 2022 roku w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej dla powiatu trzebnickiego. I pan sekretarz zreferuje. Bardzo proszę.
Wysoka Rado, gmina zawarła porozumienie z powiatem, które zostało potwierdzone uchwałą Rady Miejskiej o udzielenia pomocy rzeczowej dla powiatu trzebnickiego i zmiana tego porozumienia i tej uchwały następuje z kwoty 75 tysięcy do 105. To porozumienie dotyczyło wykonania przez naszą gminę nawierzchni, części tej nawierzchni podbudowy z kruszywa łamanego. Czytam tutaj, przepraszam, ze zdjęcia.
Nasza spółka wykonała podbudowę na tych poboczy i ten koszt my samodzielnie ponosimy, natomiast powiat ponosi koszt budowy nawierzchni. I ponieważ zapadła decyzja, aby to pobocze wykonać z obu stron, to wzrósł koszt wykonania tego zadania. I proszę zwrócić tu uwagę, że to jest uchwała w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej, że my nie przekazujemy pieniędzy powiatowi, tylko sami wykonujemy to i wykonaną robotę przekazujemy powiatowi.
Dziękuję bardzo. Pytania? Jeśli nie, przechodzimy do głosowania poprzez podniesienie ręki i naciśnięcie na tablecie przycisku. Tak. Szanowni Państwo, 10 obecnych, 10 za podjęciem uchwały. Dziękuję za jednomyślność. Dobrze. Szanowni Państwo, przechodzimy zatem do kolejnego punktu. Interpelacja i zapytania radnych. Proszę o zabieranie głosu. Bardzo proszę, pan radny Musielak. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, najpierw pytanie do Pana, bo mam pytanie odnośnie tutaj formuły głosowania, bo nigdy wcześniej nie podnosiliśmy ręki. Czy to są jakieś wytyczne?
Pozwolę sobie tylko dodać w formie informacji, żeby podobna sytuacja jak w Sejmie się nie zdarzyła, że ktoś za kogoś głosował, więc po pewnych konsultacjach doszliśmy do wniosku, że podniesienie ręki i przycisk, więc są obydwie zajęte. Jest to forma czytelna. Osoby, które nas obserwują, widzą, że głosowanie jest poprzez podniesienie ręki i oprócz tego jest elektronicznie zagłosowane. Tyle, jeśli chodzi o wyjaśnienie. To jest i tak jest w ustawie, więc mówiłem, że mała, mała jakby taka rewolucja, jeśli chodzi o nasze sesje. Dzięki temu, że mamy osobę, która przez 20 lat prowadziła właśnie te sprawy, ma doświadczenie i korzystam tu z tego, że pan Robert Borczyk jest z nami, wspiera mnie w tym, żeby wszystkie te sprawy związane z prawidłowością naszych sesji, jeśli chodzi o prowadzenie, były dopilnowane i tu dziękuję, panie Robercie. Myślę, że państwo radni też będziecie zadowoleni, a oglądający nas również widząc, że ktoś głosuje, bo nie widzą zawsze elektronicznego Nie wiedzą kto to, co i jak. Ale dziękuję za pytanie. Bardzo proszę, panie Robercie.
Mam pytanie jeszcze do pana burmistrza, do pana sekretarza. Panie burmistrzu, kiedy można się zapoznać z oświadczeniami majątkowymi za 2021 rok? Bo nie ma na BIP-ie tych oświadczeń. Ja wiem, że nie ma terminu jak gdyby publikacji, ustawodawca nie wskazuje, natomiast wcześniej były publikowane.
Więc my publikujemy, kiedy dostaniemy uwagi od Urzędu Skarbowego, ponieważ do momentu, kiedy Urząd Skarbowy te uwagi wyekspediuje, że tak powiem, to można zrobić jakieś autopoprawki, uzupełnienia i już to się stało. Urząd Skarbowy nam przysłał. Nie wiem, czy do Państwa już dotarły. Dotarły. Tylko po prostu z powodu tych zmian lada dzień to się stanie. Myślę, że na początku przyszłego tygodnia. Jeśli ktoś odpowiada tu za zwłokę, to ja. Przepraszam.
Dziękuję. Jeszcze pytanie, panie?
Tak, jeszcze jedno pytanie mam odnośnie żłobka. Czy już ta inwestycja jest całkowicie zamknięta, zakończona? Chodzi mi tutaj o ten teren zewnętrzny. To już jest tak gdyby finał tutaj tej inwestycji, czy to jeszcze coś tam będzie robione na tym terenie zewnętrznym od ulicy Kościuszki? I pytanie jeszcze związane akurat z tym, chodzi mi o te kary, które były naliczane. Czy jest pani Barbaro w stanie powiedzieć, w jakiej wysokości te kary zostały naliczone i czy myśmy je wyegzekwowali od wykonawcy?
Inwestycja nie jest skończona, a kary jeszcze nie są naliczone. Dokładnie.
Kary umowne naliczamy po odbiorze końcowym tak naprawdę od faktury. Jakby wykonawca nie zakończył zadania, w związku z czym nie ma protokołów odbioru i jakby na dzień dzisiejszy jeszcze nie jesteśmy w stanie naliczyć tych kar. One jakby z dnia na dzień rosną te kary, natomiast jakby na dzień dzisiejszy jeszcze nie znamy ich wielkości.
Ale pani wie, jakie to są kwoty, bo skoro rosną, to ktoś to śledzi, tak? Do jakiej kwoty już urosły?
Znaczy pracownicy
Nie, tego nie robimy tak. To jest po prostu w ten sposób, że ci, którzy są odpowiedzialni w urzędzie za prowadzenie inwestycji i współpracę z wykonawcą, doprowadzają do punktu takiego, że są protokoły końcowe. Wtedy są dokumenty przekazywane do pionu skarbnika i wtedy pion skarbnika nalicza we współpracy, tak, no pracownik w pionie skarbnika nalicza, idzie to do akceptacji do skarbnika, powiadamiany jest pan burmistrz, pan sekretarz i wtedy oczywiście razem z prawnikami wystosowywane jest odpowiednie pismo. No w ten sposób. No my nie prowadzimy tego w ten sposób inaczej, bo my jesteśmy księgowością urzędu, prawda? Stąd my zajmujemy się tylko jakby konstatacją tego, co jest zdarzeniem, prawda? Jest zdarzenie, jest działanie, a my jakby nie wyprzedzamy w ten sposób, bo to wykraczalibyśmy poza nasze kompetencje. Dziękuję.
Dobrze.
Nikt się nie orientuje, jaka to jest kwota, bo czy wykonawca jest informowany, że na przykład naliczono już takie, że grozi mu naliczenie takich kar, czy on jest nieświadomy tego, że będą naliczane kary, czy państwa to w ogóle nie interesuje na przykład, bo też tak może być, tak?
No ma umowę, umowa go obowiązuje i tyle. Tak wygląda sytuacja. Natomiast czy tak, czy nie, no to ja myślę, że zgodnie z umową, bo to jest to ujęte na ogół w umowie w ten sposób, że to są jakieś dziesiąte procenta albo procent za każdy dzień opóźnienia od kwoty kontraktu, prawda?
Złoty.
No i tak to jest jakby skonstatowane, ale ja panu teraz nie powiem, panie radny, ile jest tych dni, bo ja będę dokładnie wiedział, ile wtedy, kiedy pracownik od strony inwestycji przedstawi nam protokół razem z fakturą do zapłaty i wtedy dopiero będziemy wyliczać wysokość kar i korekty w stosunku do faktury głównej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, przechodzimy do kolejnego punktu. Wolne wnioski i informacje. Ja może na początku informację taką udzielę, że wszystkich Państwa radnych obowiązuje składanie oświadczeń do końca kwietnia. W związku z tym bardzo proszę o pobieranie druków w biurze Rady. Kto nie uczynił tego, to bardzo proszę. Pan Robert Borczyk tam druki przygotuje. Zresztą one już wcześniej były przygotowane. To jest kwestia tylko pobrania, żebyśmy po prostu na czas złożyli oświadczenia. Tyle ode mnie, jeśli chodzi. Bardzo proszę, panie sekretarzu.
W tym samym temacie, co pan przewodniczący, tylko bardzo proszę w dwóch egzemplarzach oryginalnych i w dwóch egzemplarzach PIT.
Ja myślę, że to radni już wiedzą, bo to już są wieloletni radni, ale no, każda informacja dodatkowa przypomina nam coś, także myślę, że w tym wypadku dobrze, że pan dopowiedział to, ale bardzo proszę o to, żebyśmy na czas zdążyli, żeby nie było jakichś później niedomówień w związku z niedopełnieniem obowiązku. Czy jeszcze jakieś wnioski może albo informacje od radnych? Bardzo proszę, pan radny Bagiński.
Ja chciałem tylko poinformować członków Komisji Rewizyjnej, że w przyszły czwartek, za 7 dni o godzinie 10 w siedzibie ProEko przy ulicy Kolejowej odbędzie się posiedzenie Komisji Rewizyjnej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś? Jeśli nie ma, szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego punktu. To jest zakończenia obrad. Wobec wyczerpania porządku zamykam obrady 79. sesji Rady Miejskiej w Prusicach.